Yeah. I'm feeling good right now. It's just one of them days where everything going right. <laughs> Everybody come together, let's go.
Witam serdecznie, z tej strony Marcellus i chciałbym Was zaprosić na event, który będzie miał miejsce 14 lutego w Rzeszowie. Związany jest on bezpośrednio z kulturą tatuażu. Organizatorami tego eventu jest DK Studio Tattoo oraz Fundacja Mam Marzenie. Od razu odpowiem na pytanie, ręka tatuowana na filmie jest moją ręką i tatuuje ją Maciek Gulak, którego w tym momencie chciałbym pozdrowić bardzo serdecznie i podziękować za to, że wytrzymuje ze mną psychicznie te nasze sesje. A wracając do eventu. Będą tam następujące osoby tatuować: Andrzej Niuniek-Misztal z Jarosławia, Grzegorz Latok z Milanówka, Dariusz Kamyk z Rzeszowa, Maciej Gulak z Tulczyna oraz Sławek Melaskot z Jasła. Dodatkową atrakcją będzie piercing w wykonaniu Mateusza Biesiady oraz warsztaty by Arts Tattoo z Kolbuszowej. Wszystkie informacje znajdziecie sobie w linku, który podwieszę pod ten filmik. Wracając do tematu tatuażu, mam nadzieję, że ta impreza będzie dobrze zrobiona, bardzo fajnie rozpromowana. Oczywiście będę na niej z kamerą i będę chciał zrobić kilka fajnych filmików. I mam nadzieję, że świat tatuażystów, studiów i tatuażu otworzy się bardziej na innych ludzi, a inni ludzie bardziej otworzą się na tatuaż, bo tatuaż to jest naprawdę bardzo fajna sprawa, aczkolwiek musi to być kwestia naprawdę głęboko przemyślana i kwestia, którą należy czuć wewnętrznie, a nie robić tylko dlatego, że wszyscy inni sobie robią. Tatuaż jest częścią mnie i wyraża mnie, moje przekonania, moje idee, moje wartości, dodaje siły lub innych ważnych elementów potrzebnych nam w życiu. Po prostu ja mam taką filozofię na tatuaż i tatuowanie. Zrobiłem go bardzo późno w życiu i bardzo się z tego cieszę. Będę je nadal robił ku rozpaczy Maćka Gulaka, którego tutaj serdecznie jeszcze raz pozdrawiam. Tak więc zapraszam Was, 14 luty 2015, Rzeszów, event z tatuażem. Sobota z tatuażem. Zapraszam Was, bądźcie tam, ja tam będę na pewno. Pozdro!
Yeah. I'm feeling good right now. It's just one of them days where everything going right. <laughs> Everybody come together, let's go.